Kurde bela. Tu się zabieliło. Śnieg spadł. Ja o se o baku zapomniałem. Tylko co on robi na złomie? Znaczy w złomie. Pewnie wujek wypieprzył mu zawodzą. A kurde. Pewnie tak. Ale jeszcze jedno powinno być. I no gdzie? O, tu chyba jedno jest. <clears throat> O kurde. Dobra, jest jedno. Jeszcze jedno. No gdzie? Tu nie. Tu też nie. O, jest. Jakie zimno. Aj. No, bo dwa były. Minus dwanaście, zimno. No mi kłódka zamarzła. Nie chce się otworzyć. To będzie do ogara. A to do kadeta. Elegancki stoi.